Witajcie moi kochani, z tej strony Piotr Lipka. Jestem współtwórcą lokalu Mały Wojtek na Brackiej w Warszawie. Nastały dla nas wszystkich trudne czasy i wiem, że dla Was też. Natomiast zwracamy się do Was z gorącą prośbą o, o wsparcie naszego lokalu, który obecnie jest zamknięty. Nie chcielibyśmy go zamykać na stałe, a obecna sytuacja może to spowodować, dlatego Wasze wsparcie jest dla nas teraz kluczowe. Mały Wojtek istnieje od ośmiu lat i mam nadzieję, że przez te wszystkie lata stworzył Wam rodzinną atmosferę i dał super emocje i pyszne napoje. Chcielibyśmy, żeby było tak dalej. Dlatego też prosimy Was o wsparcie naszej akcji, która będzie się odbywać na portalu Polak Potrafi, gdzie możecie kupić vouchery, które później będzie można, można zrealizować w lokalu, jak już się ponownie otworzy po całej epidemii i kwarantannie. I za te vouchery będzie można dostać więcej, niż będą one kosztować. Będą też super nagrody, takie na przykład jak to, że będzie można być na liście przyjaciół lokalu. Oczywiście wiem, że wszyscy jesteście, ale to będzie taka oficjalna lista, która będzie wisiała na ścianie już po wsze czasy. Będzie oczywiście też taka nagroda, a może nawet nie oczywiście, bo to trochę wyjątkowa nagroda, że będzie drink, który będzie nazwany waszym imieniem. Eee, więc słuchajcie, zaglądajcie do naszej akcji, udostępniajcie ją. Eee, jest to dla nas naprawdę bardzo ważne, bo e, ludzie, którzy tworzą mojego Wojtka, moja ekipa, nasza ekipa, e, czyli Kuba, Buniaks, e, Dolar, e, Szwagier, Franek, ludzie, którzy tam pracowali przez ostatnie osiem lat i tworzyli historię tego miejsca. E, moja ekipa obecna potrzebuje waszego wsparcia, e, tak jak ja oczywiście, i e, chcie-, chcielibyśmy, żeby po wszystkim Mały Wojtek mógł dalej Wam służyć i tworzyć dla Was super atmosferę rodzinną i imprezową, więc jak wszystko się skończy, to będzie impreza związana z otwarciem Wojtka. Mam nadzieję, że wtedy uściśniemy sobie ręce, będziemy się całować, na razie nie wolno. Więc słuchajcie, ratujmy mojego Wojtka. Ratujmy mojego Wojtka. Wiem, że wszystkim trudno, ale będziemy dozgonnie wdzięczni, wiecznie wdzięczni w zasadzie, jeżeli pomożecie nam uratować nasz lokal w tych trudnych czasach. Liczymy na Was. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Hej!